Czy wiesz, że twoje ciśnienie krwi może wzrosnąć o dwadzieścia do trzydziestu punktów w ciągu jednej godziny, bez żadnego wysiłku fizycznego, bez stresu, bez niczego? I że większość osób w twoim wieku jest w niebezpieczeństwie udaru, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? To prawda, ponieważ istnieje jeden prosty błąd, który popełniasz każdego dnia, kilka razy dziennie i który może skrócić twoje życie o wiele lat. Ale jest też coś, co możesz zrobić w zaledwie dwie minuty, żeby to zmienić. Bez leków, bez kosztów, bez żadnych skomplikowanych procedur. Mówię poważnie. Dwie minuty. I to, co ci pokażę dzisiaj, może uratować ci życie. Za chwilę zrozumiesz, dlaczego twoje ciśnienie nie reaguje na leki tak, jak powinno i co musisz zrobić, żeby wreszcie odzyskać kontrolę nad swoim zdrowiem. Nazywam się Anna Kowalska, jestem lekarzem specjalistą medycyny rodzinnej z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem w pracy z pacjentami po sześćdziesiątym roku życia. Dzisiaj chcę podzielić się z Tobą techniką, którą nauczyłam setek moich pacjentów i która zmieniła ich życie całkowicie. Jeśli to, co usłyszysz dzisiaj, będzie dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę. To pomaga mi dotrzeć do większej liczby osób, które naprawdę tego potrzebują. Zanim Ci to wyjaśnię, muszę Ci powiedzieć coś ważnego. Według ostatnich badań siedemdziesiąt procent osób po sześćdziesiątym piątym roku życia w Polsce ma podwyższone ciśnienie krwi. siedemdziesiąt procent. To ogromna liczba. I co gorsza, większość z tych osób przyjmuje leki, ale ciśnienie i tak pozostaje niestabilne. Skok rano, skok wieczorem, czasem bez żadnego powodu. Czy to brzmi znajomo? Lekarze wyjaśniają, że problem nie leży tylko w sercu czy naczyniach krwionośnych. Problem leży w czymś, co nazywamy autonomicznym układem nerwowym. To twój wewnętrzny system kontroli, który reguluje wszystko, od bicia serca po oddech, bez twojej świadomej kontroli. I gdy ten układ jest w stanie ciągłego napięcia, ciśnienie skacze, nawet jeśli siedzisz spokojnie w domu. Teraz przechodzimy do najważniejszej części. Ta dwuminutowa technika, o której mówię, została przetestowana naukowo. Badania wskazują, że regularna praktyka może obniżyć ciśnienie skurczowe o piętnaście do dwudziestu punktów w ciągu zaledwie czterech tygodni. Bez dodawania nowych leków. Bez żadnych kosztów. Co dokładnie musisz zrobić? Za chwilę Ci to pokażę krok po kroku, ale najpierw chcę, żebyś zrozumiał, dlaczego to działa. Twój oddech jest jedyną funkcją autonomiczną, którą możesz świadomie kontrolować. Kiedy oddychasz głęboko i powoli, wysyłasz sygnał do mózgu, że wszystko jest w porządku, że nie ma zagrożenia. Mózg odpowiada, rozluźniając naczynia krwionośne, zwalniając bicie serca, obniżając ciśnienie. To nie jest teoria, to jest fizjologia, to jest nauka. Pamiętam pana Józefa, osiemdziesięcioletniego emerytowanego nauczyciela z Warszawy. Przyszedł do mnie całkowicie zrezygnowany. Brał trzy różne leki na ciśnienie, a mimo to jego pomiary każdego ranka pokazywały sto siedemdziesiąt na sto. Czasem więcej. Jego córka bała się zostawić go samego w domu, obawiając się udaru. To go niszczyło emocjonalnie bardziej niż samo wysokie ciśnienie. Zaproponowałam mu tę technikę.
Dwie minuty rano, zaraz po przebudzeniu. Dwie minuty wieczorem, przed snem. Nic więcej. Nie musiał kupować żadnych urządzeń, nie musiał zmieniać całego swojego życia. Po sześciu tygodniach wrócił do mojego gabinetu z notatnikiem pełnym pomiarów. Miał łzy w oczach. Powiedział mi: Pani doktor, ciśnienie spadło do stu czterdziestu na osiemdziesiąt pięć. Moja córka wreszcie przestała dzwonić do mnie trzy razy dziennie. Czuję się spokojniejszy, śpię lepiej. Myślałem, że to już nigdy się nie poprawi. To nie był cud. To było ciało, które w końcu dostało to, czego potrzebowało. Spokój, kontrolę, balans. Więc jak dokładnie wykonać tę technikę? Przejdźmy teraz do szczegółów, ponieważ dokładność jest tutaj kluczowa. Pierwsza zasada. Musisz być w pozycji siedzącej, z plecami opartymi o oparcie krzesła. Nie leż, nie stój, siedź. Stopy płasko na podłodze, ręce spokojnie na kolanach. To ważne, ponieważ ciało musi być stabilne, ale nie spięte. Druga zasada, zamknij oczy. To nie jest obowiązkowe, ale pomaga. Kiedy zamykasz oczy, eliminujesz bodźce wizualne, które często powodują napięcie, nawet jeśli tego nie zauważasz. Trzecia zasada. Oddychaj przez nos. Zawsze przez nos. Wdech przez nos, wydech przez nos. To aktywuje nerw błędny, główny nerw odpowiedzialny za uspokojenie ciała. Nauka już udowodniła, że oddychanie przez nos ma inny wpływ na ciśnienie niż oddychanie przez usta. Teraz sama technika. Słuchaj uważnie. Wdech przez nos liczysz powoli do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Powoli. Nie śpiesz się. Wdychasz głęboko, ale naturalnie, bez forsowania. Potem zatrzymujesz oddech na moment. Liczysz do dwóch. Raz, dwa. To krótkie zatrzymanie pozwala tlenowi dotrzeć do krwi w pełni. Następnie wydech przez nos, liczysz do sześciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wydech jest dłuższy niż wdech. To jest klucz. Długi wydech aktywuje układ przywspółczulny, który odpowiada za relaks i regenerację. I powtarzasz to przez dwie minuty. To wszystko. Dwie minuty rano, dwie minuty wieczorem, dziesięć do piętnastu cykli oddechowych za każdym razem. Czy to brzmi proste? Tak, ponieważ jest proste, ale efekty są niezwykłe. Teraz chcę Ci pokazać polską recepturę, którą możesz połączyć z tą techniką, żeby jeszcze bardziej wzmocnić efekt. To coś, co moi pacjenci nazywają pomocą natury. Polska receptura na wsparcie ciśnienia krwi. Składniki. Jedna łyżeczka nasion lnu, jedna łyżeczka nasion dyni, pół szklanki ciepłej wody. Przygotowanie. Zmiel nasiona lnu i dyni razem na drobny proszek. Możesz użyć młynka do kawy albo moździerza. Wsyp do pół szklanki ciepłej wody, wymieszaj dobrze i poczekaj pięć minut, aż zgęstnieje. Sposób użycia. Wypij to na pusty żołądek, każdego ranka trzydzieści minut przed śniadaniem.
Połącz to z dwuminutową techniką oddechową. Najpierw technika, potem napój. Dlaczego to działa? Nasiona lnu są bogate w kwasy omega trzy, które według ostatnich badań mogą obniżyć ciśnienie skurczowe o dziesięć punktów w ciągu dwunastu tygodni. Nasiona dyni zawierają magnez, który rozluźnia ściany naczyń krwionośnych. To naturalne wsparcie, które współpracuje z Twoim ciałem, nie przeciwko niemu. Ale uwaga, to nie zastępuje leków. Jeśli Twój lekarz przepisał Ci leki, nie przerywaj ich bez konsultacji. Ta receptura jest dodatkiem, wsparciem, nie zamiennikiem. Teraz chcę Ci opowiedzieć o pani Krystynie, siedemdziesięciodziewięcioletniej emerytowanej nauczycielce z Wrocławia. Przyszła do mnie z ciśnieniem sto osiemdziesiąt na sto dziesięć. Brała dwa leki, ale mówiła, że czuje się słaba, zawrotna. Bała się wychodzić z domu. Jej mąż zmarł rok wcześniej, była sama i strach przed upadkiem czy udarem całkowicie kontrolował jej życie. Nauczyłam ją tej techniki oddechowej i dałam jej recepturę na nasiona. Powiedziała mi szczerze: Pani doktor, to brzmi zbyt proste, żeby mogło zadziałać, ale spróbuję, bo nic innego nie pomaga. Po trzech miesiącach spotkałyśmy się ponownie. Jej ciśnienie spadło do sto trzydzieści pięć na osiemdziesiąt pięć, ale co ważniejsze, jej twarz wyglądała inaczej. Miała spokój w oczach. Powiedziała mi: Pani doktor, znowu wychodzę na spacery. Odwiedziłam moją przyjaciółkę po raz pierwszy od roku. Czuję, że odzyskałam kontrolę nad swoim życiem. To nie tylko ciśnienie się zmieniło, to ja się zmieniłam. Małe zmiany, wielkie rezultaty, to nie tylko slogan. To prawda. Teraz musisz zrozumieć coś jeszcze. Ta technika nie działa od razu. Nie oczekuj, że po pierwszym dniu ciśnienie spadnie o trzydzieści punktów. Twoje ciało potrzebuje czasu, żeby się przestawić, żeby zaufać temu nowemu wzorcowi, ale jeśli będziesz konsekwentny, jeśli będziesz to robić codziennie, efekty przyjdą. Lekarze wyjaśniają, że regularna praktyka kontrolowanego oddychania zmienia plastyczność twojego układu nerwowego. To znaczy, że twój mózg uczy się nowej reakcji na stres, nowej reakcji na bodźce. Zamiast natychmiastowego skoku ciśnienia, ciało zaczyna reagować spokojniej, bardziej zrównoważenie. To nazywa się treningiem autonomicznego układu nerwowego. I działa. Czy popełniałeś błąd, ignorując swój oddech przez te wszystkie lata, nie zdając sobie sprawy, jak wielką moc ma on nad twoim ciśnieniem? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Chcę wiedzieć, czy ta technika pomogła Ci tak, jak pomogła moim pacjentom. Teraz przejdźmy do jeszcze ważniejszej kwestii. Dlaczego większość ludzi, nawet jeśli spróbuje tej techniki raz lub dwa razy, potem rezygnuje, ponieważ nie widzą natychmiastowych efektów i myślą, że to nie działa? To jest pułapka. Według ostatnich badań potrzeba średnio dwudziestu jeden dni, żeby wykształcić nowy nawyk. dwadzieścia jeden dni codziennej praktyki. To nie jest długo. To trzy tygodnie.
Ale wymaga konsekwencji. Wymaga tego, żebyś zrobił to swoim rytuałem, tak jak mycie zębów czy picie kawy rano. Jedna z rzeczy, które często mówię moim pacjentom, to nie czekaj na idealny moment. Idealny moment nigdy nie przyjdzie. Zacznij dzisiaj. Zacznij teraz. Dwie minuty to nic w porównaniu do godzin, które spędzasz, martwiąc się o swoje zdrowie. Pamiętam pana Tadeusza, siedemdziesięciodwuletniego emerytowanego górnika z Katowic. Miał historię zawału serca pięć lat wcześniej. Jego ciśnienie było niestabilne. Skok rano do stu siedemdziesięciu, spadek po południu do stu dwudziestu, znowu skok wieczorem. To było jak jazda kolejką górską. Jego żona nie mogła już tego znieść, ciągły stres, ciągłe napięcie w domu. Zaproponowałam mu tę technikę, ale byłam szczera. Powiedziałam, panie Tadeuszu, to wymaga dyscypliny. Jeśli pan spróbuje raz i porzuci, to nic nie da. Ale jeśli pan będzie robił to każdego dnia przez miesiąc, zobaczy pan różnicę. Po dwóch tygodniach zadzwonił do mojego gabinetu. Jego żona odebrała telefon i powiedziała: pani doktor, coś się dzieje. Jego ciśnienie jest bardziej stabilne niż kiedykolwiek od czasu zawału. Nie wiem, co pani mu dała, ale to działa. Po czterech tygodniach pan Tadeusz przyszedł osobiście. Przyniósł mi mały bukiet kwiatów. Powiedział: pani doktor, nie pamiętam, kiedy ostatnio czułem się tak spokojny. Moja żona mówi, że nawet mniej chrapie w nocy. Myślałem, że to starość, że tak już musi być. Jak bardzo się myliłem. To była konsekwencja, to była cierpliwość, to było zaufanie do procesu. Więc jeśli ty również chcesz doświadczyć tego samego, musisz dać swojemu ciału czas. Nie oczekuj cudów w jeden dzień, ale oczekuj zmian w ciągu miesiąca. I te zmiany mogą uratować ci życie. Teraz chcę, żebyś pomyślał o czymś. Ile razy w ciągu ostatniego miesiąca twoje ciśnienie było zbyt wysokie? Ile razy twój lekarz powiedział ci, że musisz być ostrożny, że jesteś w grupie ryzyka? I ile razy czułeś, że nie masz kontroli, że to wszystko jest poza tobą? Ta technika daje ci kontrolę z powrotem. To nie jest magia. To jest nauka. To jest fizjologia. To jest coś, co możesz zrobić dla siebie, bez czekania na kogoś innego. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, rozważ zostanie członkiem tego kanału. Członkowie otrzymują dodatkowe materiały, szczegółowe protokoły i dostęp do prywatnych sesji pytań i odpowiedzi, gdzie mogę odpowiedzieć na Twoje indywidualne pytania dotyczące zdrowia. To małe wsparcie, które pomaga mi tworzyć więcej treści dla Ciebie. Ale nawet jeśli nie zostaniesz członkiem, chcę, żebyś wiedział, że to, co Ci dziś pokazałam, jest darmowe, dostępne i może zmienić Twoje życie całkowicie. Wszystko, czego potrzebujesz, to dwie minuty dziennie i konsekwencja.
Nauka już udowodniła, że chroniczny stres i wysokie ciśnienie krwi są ze sobą ściśle powiązane. Kiedy jesteś w stanie ciągłego napięcia, twoje nadnercza wydzielają kortyzol, hormon stresu. Kortyzol z kolei powoduje zwężenie naczyń krwionośnych, co podnosi ciśnienie. To błędne koło. Stres podnosi ciśnienie, wysokie ciśnienie powoduje więcej stresu i tak dalej, ale istnieje sposób, żeby przerwać to koło. I to właśnie ta technika oddechowa. Kiedy świadomie zwalniasz oddech, obniżasz poziom kortyzolu, to jest mierzalne, to nie jest placebo. To jest reakcja biochemiczna twojego ciała. Badania wskazują, że osoby praktykujące kontrolowane oddychanie codziennie przez dwanaście tygodni miały średnio dwadzieścia procent niższy poziom kortyzolu niż osoby, które tego nie robiły. dwadzieścia procent. To ogromna różnica. I to prowadzi mnie do ostatniej historii, którą chcę Ci dzisiaj opowiedzieć. Historia pani Marii, siedemdziesięcioczteroletniej emerytowanej pielęgniarki z Łodzi. Pracowała przez czterdzieści lat w szpitalu, poświęciła swoje życie pomaganiu innym, ale kiedy przyszła do mnie, była wyczerpana, sfrustrowana i przestraszona. Jej ciśnienie było sto dziewięćdziesiąt na sto dwadzieścia. Brała cztery różne leki, cztery, i mimo to jej pomiary były chaotyczne. Rano sto osiemdziesiąt, po południu sto sześćdziesiąt, wieczorem znowu sto osiemdziesiąt pięć. Nie było wzorca, nie było stabilności. Co gorsza, zaczęła mieć lęki paniki. Budziła się w nocy z bijącym sercem, myśląc, że ma zawał. Jej dzieci zaczęły mówić o tym, żeby się nią zaopiekować, żeby może powinna mieszkać z którymś z nich. To ją niszczyło. Była niezależna przez całe życie i teraz miała stracić tę niezależność przez coś, czego nie mogła kontrolować. Powiedziałam jej szczerze: Pani Mario, ma pani nadmiar kortyzolu w organizmie. Pani ciało jest w trybie przetrwania dwadzieścia cztery godziny na dobę. Musimy nauczyć pani ciało, jak się zrelaksować ponownie. Dałam jej tę samą technikę. Dwie minuty rano, dwie minuty wieczorem. I dodałam jeszcze jedno ćwiczenie. Poprosiłam ją, żeby każdego dnia przed zaśnięciem napisała trzy rzeczy, za które jest wdzięczna. Trzy proste rzeczy. To pomaga przestawić mózg z trybu strachu na tryb wdzięczności. Po ośmiu tygodniach pani Maria wróciła do mnie. Tym razem przyszła z uśmiechem. Powiedziała: pani doktor, ciśnienie spadło do sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt, ale co ważniejsze, nie miałam ataku paniki od trzech tygodni. Śpię całą noc. Moje dzieci przestały mnie traktować jak chorego człowieka. Odzyskałam siebie. I powiedziała mi coś, czego nigdy nie zapomnę. Powiedziała: pani doktor, przez czterdzieści lat uczyłam pacjentów, jak oddychać po operacjach, ale nigdy nie pomyślałam, żeby sama to stosować. Jak mogłam o tym zapomnieć? To było jej przełomowe zrozumienie. Czasem najprostsze rzeczy są tymi, o których zapominamy. I ty możesz doświadczyć dokładnie tego samego, więc co teraz zrobisz z tą wiedzą? Czy zastosujesz to dzisiaj zaraz po tym filmie? Czy odłożysz to na później i zapomnisz?
Wybór należy do ciebie. Ale pamiętaj, że twoje ciśnienie nie czeka. Twoje ciało nie czeka. Im dłużej zwlekasz, tym trudniej będzie odwrócić szkody. Jeśli spodobał Ci się ten film, jestem pewna, że spodoba Ci się również ten, który teraz pojawia się na Twoim ekranie. Przygotowałam go specjalnie dla subskrybentów tego kanału i mówi o trzech prostych nawykach, które mogą zmienić Twoje zdrowie serca na zawsze. Zanim zakończę, chcę Ci powiedzieć coś z serca. Wiem, że czujesz się czasami bezradny wobec swojego ciśnienia. Wiem, że leki nie zawsze działają tak, jak powinny. Wiem, że martwisz się o przyszłość, o to, czy będziesz w stanie cieszyć się życiem z wnukami, z rodziną, z przyjaciółmi. Ale chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Setki moich pacjentów przeszły przez to samo i setki z nich znalazły ulgę dzięki tej prostej technice. Nie jest za późno. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć się lepiej troszczyć o siebie. Dwie minuty dziennie. To wszystko, czego potrzebujesz. Dwie minuty na to, żeby dać swojemu ciału spokój, którego pragnie. Dwie minuty na to, żeby obniżyć ciśnienie naturalnie, bez dodatkowych leków, bez kosztów, bez skomplikowanych procedur. Zacznij dzisiaj. Nie jutro, nie w przyszłym tygodniu. Dzisiaj. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i oddychaj. Wdech przez nos na cztery, zatrzymaj na dwa, wydech przez nos na sześć. Powtórz to przez dwie minuty i obserwuj, co się stanie. Twoje ciało wie, jak się leczyć, tylko musisz dać mu odpowiednie narzędzia. I ta technika jest jednym z najsilniejszych narzędzi, jakie masz. Użyj jej mądrze. Użyj jej codziennie. I zobacz, jak twoje życie się zmienia. Dziękuję, że byłeś ze mną dzisiaj. Jeśli ten film był pomocny, zostaw łapkę w górę. To naprawdę pomaga. I do zobaczenia w następnym filmie. Zaopiekuj się sobą. Zasługujesz na to.